Znajdź ciche i spokojne miejsce. Usiądź lub połóż się wygodnie. Zamknij oczy. Porusz ciałem. Sprawdź, czy nic cię nie uwiera, nie przeszkadza. Pokręć głową na boki. Usuń wszelkie niedogodności. Rozpocznij od oddychania. Weź głęboki wdech. 1, 2, 3, 4, 5. Przytrzymaj. Teraz wydech. 1, 2, 3, 4, 5. Przytrzymaj. Znów wdech. Licz sam. Oddychaj. Staraj się głęboko oddychać. Nad tobą pojawia się biała, jaśniejąca kula światła. Drga i wibruje. Ktoś przysłał ją dla ciebie. Teraz pozwól, by z każdym wdechem jaśniejąca energia światła z kuli wpływała w ciebie. Wyobraź sobie, jak energia dostaje się do twojego ciała poprzez czubek głowy. Podążaj za nią w dół ciała, wzdłuż kręgosłupa. Na samym dole, u podstawy, energia zbiera się za każdym razem, gdy zatrzymujesz oddech. Z każdym wydechem, gdy energia wraca w górę, przechodzi przez każdą czakrę i oczyszcza ją. Staje się ciemniejsza, zabiera zanieczyszczenia. Zobacz, jak wypływa z ciebie tą samą drogą, pełna brudów, ciemna energia.
Z wdechem znów pobierasz energię z kuli, jaśniejącą i czystą. Zbiera się u nasady kręgosłupa, by z wydechem oczyścić każdą kolejną czakrę. Powtórz cykl jeszcze kilka razy. Za każdym razem energia wychodząca z czakry korony jest coraz czyściejsza. Teraz przejdź do ożywienia każdej czakry z osobna. Wyrównaj oddech. Oddychaj spokojnie. Ponownie spójrz w górę, wyobrażając sobie, jak jasna, świetlista energia z kuli wpływa wraz z wdechem aż do podstawy kręgosłupa. Zatrzymaj ją w pierwszej czakrze. Wyobraź sobie, jak zmienia się w głęboką czerwień. Gdy wstrzymujesz oddech, skup się na swej fizycznej naturze. Poczuj pasję, siłę, energię pełną odwagi. Z wydechem promieniujesz czerwonym kolorem. Powtórz ten cykl jeszcze 3 razy, aż całkowicie zanurzysz się w odczuwaniu pierwszej czakry. Wciągnij z wdechem kolejny promień światła z kuli, aż do podstawy kręgosłupa. Podążaj za energią i zatrzymaj się w drugiej czakrze, tuż nad wzgórkiem łonowym. Energia zmienia kolor w ciemnopomarańczowy. Ten kolor ogarnia cię. Czujesz w nim witalność i żywotność.
Poczuj swój magnetyzm, pewność, że wszystko, czego potrzebujesz, przyciągniesz do siebie. Budzi się twoja zmysłowość, twoje zmysły ożywiają się. Wydychasz tę energię i wysyłasz ją ku światu. Jeszcze raz. Wdech. Zatrzymujesz się w drugiej czakrze, kąpiesz w pomarańczowym kolorze światła. Teraz wciągnij promień energii ponownie w siebie, do podstawy kręgosłupa, a gdy będzie on wracać do góry, zatrzymaj ją w okolicy splotu słonecznego, kilka centymetrów powyżej pępka. Energia zmienia się w żółty kolor. Odczuwasz w sobie zdolność dokonywania wyborów z własną wolą. Poczuj, jak silna jest Twa osobowość, Twe wartości i przekonania, które wyznajesz. Jesteś całkowicie niezależną istotą. Wydychając tę energię, wysyłasz ją ku światu. Wciągnij energię raz jeszcze, znów do korzenia, a potem pozwól jej unosić się aż do okolicy serca. Widzisz, jak emanuje tu soczysta zieleń, otacza cię, ożywia.
Czujesz teraz, jak wypełnia cię miłość i akceptacja. Świat obfituje we wszystko, czego pragniesz. Wszystkiego wystarczy dla każdego z nas. Dziel się tym uczuciem ze światem, hojnością, miłością, akceptacją. Twoje serce zawsze wie, co jest dla ciebie najlepsze. Białe światło ponownie idzie w dół ciebie, a potem wznosi się w górę, zatrzymując w gardle. Skup się na tej energii, na jej niebieskawym odcieniu. To niebo w tobie, niebieski kolor otula cię. Twoje myśli są nieograniczone. Twoja wyobraźnia prowadzi cię do nieskończonych obszarów świadomości. Czujesz, jak budzi się w tobie twórcze postrzeganie świata. Teraz wiesz, jak wyrazić swe prawdziwe ja, bez wszelkich balastów, komentarzy, opinii. Jesteś wolny od tego i prawdziwy. Ponownie białe światło z kuli spływa aż do nasady kręgosłupa. Wznosi się, przechodząc przez kolejne czakry, w górę, aż osiągnie środek czoła. Twoje trzecie oko. Światło staje się ciemno-błękitne, a ty skupiasz się na przestrzeni między oczami.
Czujesz w sobie mądrość akceptacji życia takim, jakie jest. Czujesz jedność z życiem. Widzisz całe życie jak film, wszystkie ważne sytuacje i chwile. Widzisz to z perspektywy ducha, którym jesteś. Nie oceniasz się, jesteś świadkiem swojego życia. Narasta w tobie błogość. Twoje życie niesione jest przez nurt niezależny od ciebie. Odczuwasz, jak wiele razy intuicja przemawiała do ciebie w tych chwilach. Kula raz jeszcze wysyła swoją energię, która wpływa w ciebie i wędruje w dół. Potem w górę. Widzisz wszystkie czakry. Spokój pomiędzy nimi, harmonię. Energia zatrzymuje się na czubku twojej głowy. To czakra korony. Otacza cię fioletowy blask. Wstrzymując oddech, napełni się tym fioletowym światłem. Uświadom, że nie jesteś i nigdy nie byłeś samotną istotą. Jesteś jeden, ale stoją za tobą wszyscy inni. Istoty, które cię wspierają, pomagają ci, stanowicie jedność. Czujesz ich duchową opiekę nad sobą. Czujesz, jak dotykają twoich ramion. Ogarnia cię boskość. Wydychając, oddajesz energię swojego istnienia boskości i otaczającemu cię światu.
Oddychaj głęboko i spokojnie. Przypomnij sobie miejsce, w którym jesteś teraz. Powoli wsłuchaj się w dźwięki z otoczenia. Poczuj zapachy. Oddychaj. Otwórz oczy i poczuj ożywczą świadomość tu i teraz.